Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj wolna sobota, w końcu miałam troszkę więcej czasu, więc postanowiłam sobie podrapać krzyżóweczki. I mam tych krzyżówek za kwotę sześćdziesiąt złotych. Jest wielka krzyżówka jedna i trzy krzyżóweczki X X L. Jeszcze u mnie są dostępne, także korzystam póki są, ale niedługo na pocieszenie wznowienie tej zdrapki, więc bardzo mnie to cieszy. Zobaczymy, jak te krzyżówki dzisiaj się spiszą. Zaczynamy od pierwszej krzyżóweczki za dyszkę. Dwie literki jeszcze zostały do końca i już sobie przypominam, co my tu mieliśmy. No i na pewno mamy termofor ułożony i to jest chyba jedna, jeden wyraz w tej krzyżówce. W drugiej krzyżóweczce mamy ułożony nos i chyba też tylko jeden wyraz, a w trzeciej krzyżówce mamy mima i to też jest tylko jeden wyraz. Brakuje nam w bonusie literki A, literki L. Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Kolejna literka. No mamy literkę L, więc jesteśmy bliżej już tego bonusu. Chociaż wydaje mi się, że A to już nie będzie, bo tu by się za dużo wyrazów ułożyło. Ale zobaczmy, jak to L. Mamy jedno i tu nam się ułożyło jeszcze lodowisko, także są dwa wyrazy. Druga krzyżóweczka. Mamy tu jedno L w wyrazie Olga, Louvre i Alfred. I to na razie nam tutaj nic nie dało. A trzecia krzyżówka, już patrzymy, w wyrazie Penelopa, golf i las. I to tyle. Także sprawdzamy ostatnią literkę. Jest to literka H. Ha, ha, ha. Pierwsza krzyżówka. Mamy jedno, ale to nam już nic nie dało. Sprawdzamy drugą. Mamy wyraz hipodrom i to jest drugi wyraz. Także tutaj też kończymy na dwóch wyrazach. No i trzecia. Mamy w wyrazie schab I to też by było na tyle. Ciekawe, co było w bonusie. No tak, były dwie stówki. A literki kontrolne mam B, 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 B i co? B, M. Także tu jest pustaczek. Druga krzyżóweczka. I już sobie przypominamy, co by tu było ułożone. E, pierwszej chyba nic. Pierwszej nic. Tu mamy wyraz raj. I to chyba jeden wyraz. A w tej trzeciej krzyżówce też chyba jeszcze nic nie ma. Tak patrzę, ale nie, nie widzę. W bonusie nam brakuje I Z, także sprawdzamy. Mamy literkę B. Mamy bogactwo. Mamy tutaj bar i bela, czyli barbela, czyli dwa wyrazy, ale chyba tylko dwa wyrazy. Tak, chyba dwa wyrazy. No dobra, sprawdzamy drugą. Tu jest jedno B. Tu mamy boa i tutaj też nam się ułożył drugi wyraz, boa, raj. Także na razie nic. Tu mamy wyraz B ułożony, ale to jest pierwszy wyraz. Coś mi się wydaje, że chyba ten, ten, ta krzyżówka też będzie pusta. Kolejna literka K. W bonusie nie ma. Tu mamy grafik, Nikę, klimat, glukoza, stojak, ryki. No i to koniec. Także barbela i to jest wszystko, co się udało tu ułożyć. Sprawdzamy drugą. I tu też kończymy na dwóch wyrazach. I ostatnia krzyżóweczka w wyrazie stek. I to wszystko. Także i ta krzyżówka wygląda na pustą. I, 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 i D.
No szkoda. Ostatnia krzyżóweczka za dyszkę. I już sobie przypominam, tu mamy emu ułożone i tylko emu. W drugiej mamy tym i oko. No i w trzeciej krzyżówce mamy sejm i, i tylko sejm. W bonusie nam brakuje D L. Sprawdzamy. Mamy L, także jesteśmy bliżej tego bonusu. Zobaczymy jak tu. Tu mamy elf wyraz, czyli to jest drugi. Czyli dwa wyrazy są elf, elf emu. Zobaczymy kolejną krzyżówkę. Czy nam coś tu... I to wszystkie literki. No i trzecia. W wyrazie Kolumb. Tu jest druga. Tu jest trzecia. No i to wszystko. Ostatnia literka, literka R. Bonusu nie będzie. A może tu jeszcze coś ułożymy, ale chyba nie. Tak, i to wszystko, czyli dwa wyrazy. Dwa wyrazy. Druga krzyżóweczka. No tutaj też niestety. No i trzecia. Ale już mi się wydaje, że to będzie pustak kolejny. Niestety. Literki kontrolne I i M. A w bonusie co było? No stuwa była w bonusie. Także krzyżóweczki za dyszkę niestety puste. Zobaczmy jeszcze wielką krzyżówkę. Tak, spróbuję ją jakoś ułożyć, żeby było wszystko dobrze widoczne. I już sobie przypominam. Tu w tej różowej mamy wyraz udo ułożony, w zielonej mamy A D, R D i z tego co pamiętam była jeszcze Iga, także tu mamy trzy, tu jeden, dwie literki Literka L. W bonusach nie mamy. Zobaczymy tutaj. Bliny, ulotka, szakal. I na razie to nam nic więcej nie ułożyło. Tu mamy stal, blask, zawleczka, filet, Alicja, Alojzy, abolicja. No i to wszystko. Także też to nic nie dało. Ostatnia jest literka B. Mamy w bonusie, ale nie było M. A tu jak to wygląda? W wyrazie bliny, boa, czyli mamy drugi wyraz i B M W. Więc tu kończymy na dwóch wyrazach. A tu jak? Blask, abolicja. No i to wygląda na koniec. Także krzyżóweczka, wielka krzyżóweczka, literka C A M, również pusta. W bonusie co mieliśmy w bonusie? dwieście złotych, ale też niestety nie wygraliśmy tej kwoty. Także dzisiaj krzyżóweczki bardzo słabo, sześćdziesiąt złotych wkładu, no i sześćdziesiąt złotych jesteśmy na minusie, także szkoda, szkoda, wielka szkoda. No ale nic, bardzo lubię krzyżóweczki drapać, na pewno będę drapać. Czasem dają coś tam fajnego wygrać, ale widocznie dzisiaj nie jest mój dzień. Dzięki serdeczne za oglądanie. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania filmików i do usłyszenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.